Nic bardziej fałszywego niż mówienie, że premierowi Donaldowi Tuskowi skończyła się czy wypaliła strategia ciepłej wody w kranie. Tutaj zabrakło po prostu ciepłej wody w kranie. Bezrobocie rośnie, maleją płace realne, firmy nie dają rady do pierwszego, padają jak muchy. I to nie dlatego, że premier nie skoncentrował się na jakichś wielkich problemach i wizjach, ale tylko właśnie dlatego, że nie zajmował się ciepłą wodą. Doktryna była całkiem zła, zgrabna, tylko nikt jej nie realizował. Przez cztery lata od rozmaitych ekonomistów, ekspertów słyszeliśmy, że yy, wolny rynek się nie sprawdził. Kapitalizm już jest passé i trzeba iść inną drogą. Tusk, Rostowski mówili, że teoretycy, ekonomiści nie będą im mówili, jak rządzić, bo gospodarka jest bardziej skomplikowana. No nic, okazuje się, że jest bardzo prosta. Jeżeli nie wykonuje się podstawowych rzeczy, czyli nie podgrzewa się tej wody, to też i gospodarka pada. Żeby ludzie mieli pracę, firmy muszą mieć pieniądze. Żeby firmy miały pieniądze, muszą mieć energię i pole do działania. Na pewno tej energii nie będą zdobywać od tego fiskalizmu państwowego, czyli coraz większych regula- coraz większej ilości regulacji, coraz gęstszego sita urzędu skarbowego, która, który nikomu nie przepuści, rosnącego V A T u, coraz większych składek i rozmaitych dodatkowych regulacji, które powodują, że firmy ledwo dyszą i nie mają jak tworzyć miejsc pracy. Z kolei rząd, który nie potrafi oszczędzać, nie potrafi ograniczać swojej administracji, skąd bierze pieniądze? Pożycza i podnosi podatki i dołuje firmy. To są właśnie problemy ciepłej wody. I to, że Donald Tusk w tej chwili ma takie, a nie inne sondaże opinii publicznej, wynika wyłącznie z tego, że nie zadbał właśnie o ciepłą wodę, a zajmował się in vitro, związkami partnerskimi i zajmował się stalową brzozą, zamiast naprawdę, naprawdę zająć się tym kranem.